Witam. Październik przywitał nas słonecznym dniem. Dosyć ciepły. Dzisiaj mamy dzionek około 25 stopni. A mamy dzisiaj chyba 3 październik czy 4. Sobota. I mnóstwo malinek. Multum. Można powiedzieć tysiące. Większość rzeczy zebranych, zamrożonych lub soki porobione. Nie da się ich przejeść. Zobaczcie. Tysiące. Bo trudno powiedzieć, że to są setki. Aż czerwono. A końca nie widać. Ile malinek. Samo zdrowie. To jest jedna gałązka szczepiona gruszka. Można zobaczyć. Owocków 6 sztuk. To jest dzika gruszczyna. Bardzo małe i twarde gruszki. Będzie jeszcze pewnie szczepiona innymi odmianami. Tutaj fasola Jasiek. Kilka takich krzaków mamy. Piękna, duża fasola. To jest ta największa. Pięknie obrodziła. Większość zebraliśmy. Taka zielona nadaje się bezpośrednio do jedzenia. Natomiast ususzona będzie na zimę. Dwa krzaki jarmużu. Piękny zielony. Będą chipsy jarmużowe.
Tu posiany młody szczaw. Szczawik na zupkę. Obok szpinak. Będzie mrożony, też na zimę. To jest całoroczny szpinak. On z roku na rok pozostaje w gruncie i nie przemarza. Tutaj kwitnie i owocuje jeszcze bakłażanik się pojawił w październiku. Już mają dużo zawiązków, ale one już nie urosną większe. Ale można na przykład przesadzić do donicy i do ciepłego miejsca. I może coś z tego będzie. Tu jest ten arbuzik ze szklarni. Ma kilka metrów długości krzaczek. Za chwilę go rozkroję. I tu mam arbuzika. Ślicznie dojrzały. I on ma tutaj pestki takie dwubarwne, nie wiem czy widać, nakrapiane. Takie czarne. Jest dojrzały na 100%, co widać. Została połóweczka arbuzika, bo jedna poszła do siostry. Za chwilę będziemy pałaszować. A tutaj odkryłem pewien owoc. Myślałem, że jest tylko jeden. Ostatnio zebrałem kiwano pomarańczowy, a tutaj dzisiaj patrzę, coś tu się pojawiło. I to już no bo nie dojrzałe, ale duże. Zielone kiwano. Może zdąży dojrzeć. Wielkość jest taka, jak powinna być. O, z przybliżenia.
Także ciągle tu się pojawia. Jakiś krzak pomidorka. Ostał się ostatni. Jednak zostawię tego arbuzika jeszcze parę dni, bo będzie niedojrzały. A szkoda, póki nie ma mrozu, to będzie mróz, to go zbiorę. Myślę, że może nawet za tydzień razem z orzechami ziemnymi.